Choroba afektywna dwubiegunowa. Pewnie kojarzy się z wahaniami nastroju, prawda? Ale to jest coś znacznie, znacznie głębszego. To tak naprawdę podróż między dwoma skrajnymi światami. W dzisiejszym materiale postaramy się zrozumieć, czym dokładnie jest to zaburzenie, skąd się bierze i, co najważniejsze, jak można odnaleźć w tym wszystkim równowagę. Zaczynajmy. Każdy z nas ma lepsze i gorsze dni. To zupełnie normalne. Nasz nastrój po prostu faluje. Ale co się dzieje, kiedy te łagodne fale zamieniają się w prawdziwy sztorm? Kiedy huśtawka nastrojów wychyla się do absolutnych ekstremów, do dwóch odległych biegunów? No właśnie. Gdzieś w tej przestrzeni zaczyna się opowieść o chorobie dwubiegunowej. Formalnie rzecz biorąc, choroba afektywna dwubiegunowa to zaburzenie nastroju. Ale kluczowe jest tu jedno słowo – cykliczne. Tu nie chodzi o zły poranek, który poprawia się po kawie. Mówimy o powtarzających się, wyraźnie oddzielonych od siebie okresach, epizodach, które totalnie wywracają do góry nogami sposób myślenia, odczuwania i funkcjonowania. To dotyka absolutnie każdej sfery życia.
I tu dochodzimy do czegoś, co naprawdę pokazuje skalę problemu. Czas. Popatrzcie, epizod manii to nie jest kilka godzin euforii. To może trwać od 2 tygodni do nawet 5 miesięcy i często zaczyna się bardzo gwałtownie. A depresja może utrzymywać się jeszcze dłużej, nawet pół roku. To nie są chwilowe nastroje, to są długie, wyczerpujące stany, które kompletnie przejmują kontrolę.
No dobrze, to zanurzmy się w to głębiej. Przyjrzyjmy się bliżej tym dwom obliczom. Jak one właściwie wyglądają? Czym się od siebie różnią?
Z jednej strony mamy manię. Pomyślcie, euforia, taka energia, że człowiek nie musi spać. Myśli pędzą z prędkością światła, a decyzje podejmuje się, cóż, bardzo impulsywnie. Jest też jej łagodniejsza wersja, hipomania. A po drugiej stronie kompletne przeciwieństwo, depresja. Taki wszechogarniający smutek, poczucie totalnego wyczerpania, utrata zainteresowania czymkolwiek, co kiedyś sprawiało radość, a w najgorszych momentach pojawiają się nawet myśli samobójcze. To są naprawdę dwa różne światy, które rozgrywają się w jednej osobie.
Okej, znamy objawy, wiemy, jak to wygląda, ale od razu nasuwa się pytanie. Dlaczego? Skąd to się w ogóle bierze? Jak się okazuje, odpowiedź jest skomplikowana. To nie jest jedna prosta przyczyna, a raczej złożona układanka.
W zasadzie mówimy o trzech głównych obszarach. Po pierwsze, geny. Tak, niestety skłonność do tej choroby może być dziedziczna. Jeśli ktoś w rodzinie chorował, ryzyko rośnie. Po drugie, neurobiologia, czyli po prostu chemia mózgu. Chodzi o zaburzenia równowagi między takimi substancjami jak dopamina czy serotonina. No i trzeci element, środowisko. Jakiś potężny stres, trudne wydarzenie, a czasem używki. Mogą zadziałać jak taka iskra, która odpala cały proces u osoby z predyspozycjami.
Przeszliśmy przez objawy i przyczyny, więc teraz czas na chyba najważniejszy rozdział tej historii. Co można z tym zrobić? Skupmy się na drodze do odzyskania równowagi, bo, i to trzeba mocno podkreślić, ta droga istnieje.
I to jest absolutnie kluczowa wiadomość. Mimo że choroba jest naprawdę trudna, skuteczne zarządzanie nią jest jak najbardziej możliwe. Dzięki odpowiedniemu leczeniu i wsparciu można naprawdę znacząco poprawić jakość swojego życia, odzyskać sterowność. To nie jest wyrok. To jest stan, z którym można i trzeba nauczyć się żyć.
No dobrze, a jak to zarządzanie wygląda w praktyce? To takie podejście na kilku frontach. Fundamentem jest oczywiście wczesna i trafna diagnoza. Potem mamy leczenie farmakologiczne, głównie stabilizatory nastroju. Ale same leki to za mało. Niezbędna jest terapia psychologiczna, żeby nauczyć się rozpoznawać objawy i sobie z nimi radzić. Do tego dochodzi coś nie do przecenienia – wsparcie bliskich. I na koniec regularne kontrole. Tylko takie połączenie sił daje realną szansę na stabilność.
I tak na koniec zostaje nam jedno, myślę, że bardzo ważne pytanie, bo cała ta wiedza o chorobie dwubiegunowej to nie są tylko suche fakty. To jest narzędzie. Narzędzie, które może obalać stereotypy, budować empatię i, co najważniejsze, dawać nadzieję. Warto się więc nad tym zastanowić, jak takie głębsze zrozumienie tematu może zmienić perspektywę, zarówno naszą, jak i osób, które codziennie mierzą się z tym wyzwaniem.